Siemanko! Witajcie na kanale Pierogi z Kimchi w tym pierwszym w nowym roku odcinku. Znajdujemy się na stacji Paczyna i jestem prawie pewna, że jeszcze nikt nigdy nie nagrywał tutaj żadnego vloga. Ja w sumie też nie będę tutaj nagrywać, nagrywam tylko przywitanie, bo dzisiaj udamy się do Opola. Chyba nikt się tego nie spodziewał i ja też się tego nie spodziewałam, ale trochę mi się nudzi, zasiedziałam się przez te święta, więc jedziemy do Opola szukać Korei oczywiście. Więc witam Was już pewnie w ostatnim odcinku z serii roboczo nazwanej Szukamy Korei w Polsce i jedziemy do Opola na koreański street food, więc zapraszam do oglądania. Oczywiście mogłabym do Opola jechać samochodem, ale okazuje się, że z naszej wspaniałej Paczyny jedzie pociąg, który jedzie szybciej niż pokazuje trasa w mapach Google, jeżeli jechalibyśmy tam samochodem, dlatego udam się pociągiem. Jak widzicie, sytuacja pogodowa nie do końca jest warta tutaj poświęcania jej uwagi. Dziwnie mi, bo dużo tutaj ludzi chodzi, ale no nic, nowy rok, nowa ja. Może już widzicie, gdzie się znajdujemy. Znajdujemy się w Opolu. Jestem w Opolu chyba drugi raz w życiu. Może pierwszy? Nie no, bo chyba byłam tu już kiedyś. Drugi raz w życiu. To już jest jeden z ostatnich vlogów, na których możecie cieszyć się krajobrazem ojczyzny. Jako że mamy nowy rok, a jak wiemy, nowy rok zawsze wiąże się z wieloma postanowieniami noworocznymi i często te postanowienia dotyczą na przykład niejedzenia bardzo tłustych i niezdrowych rzeczy. Dlatego ja dzisiaj idę spróbować hot dogów <laughs> na patyku, znanych na świecie jako corn dogi, a w Korei po prostu jako hot dogi. I idę ich spróbować w tym Opolu dzisiaj, bo ktoś w komentarzu, i nie wiem, czy to teraz uda mi się znaleźć, ale ktoś w komentarzu napisał, że w Opolu są koreańskie hot dogi. I ja to sprawdziłam i rzeczywiście wyglądają jak koreańskie hot dogi, znaczy sprawdziłam w internecie i będziemy dzisiaj do nich zmierzać. Jako że mamy nowy rok, wyszłam z bardzo tutaj innowacyjnym rozwiązaniem i będziemy nagrywać inną kamerą, innym telefonem niż tym, którym zawsze sprawdzam sobie nawigację i GPS-a, dlatego możliwe, że dzisiaj się nie zgubimy, ale nie jest to też do końca pewne. Najpierw jednak musimy znaleźć jakieś przejście dla pieszych i w ogóle zlokalizować, gdzie my jesteśmy. Bardzo jestem ciekawa, czy mam jakichś widzów w Opolu. Jeżeli tak, to ujawnijcie się w komentarzach. Jeżeli nie jesteście z Opola, to dajcie znać, czy tu byliście. Wygląda całkiem elegancko. Tak, miejsce, do którego się właśnie wybieram, jest oddalone od miejsca, w którym się teraz znajduję o całe 700 metrów, więc raczej szybko nam to pójdzie, ale będę tutaj musiała siedzieć w tym Opolu do 18:30, bo nie mam innego pociągu z powrotem. Nie pomyślałam o tym, żeby sprawdzić sobie powrotne pociągi. Sprawdziłam je dopiero w pociągu i trochę się zaskoczyłam. No ale mam nadzieję, że są tu jakieś ciekawe rzeczy. Przekonamy się razem. Może skoro przyjechaliśmy już do innego miasta i skoro nie zostało nam już wiele czasu na oglądanie polskich miast, to obejrzyjmy sobie jakąś przypadkową ulicę w Opolu.
Tak to wygląda. Widzimy tutaj niskie zabudowania typowe dla południowo-zachodniego obszaru Polski. A tak naprawdę to nie wiem, czy typowe, tak mi się powiedziało. Chciałam brzmieć profesjonalnie. Toście się napatrzyli. Idziemy. O, tu jest całkiem fajnie, to jest chyba jakiś deptak. O, Empik jest. I jest, i pyk, jest sono w odcinku. Ja, tam jest jakiś taki napis, I love Opole czy coś. Idziemy tam. Jest choinka, są sanie. O ja, tutaj trzeba fotkę. No to w takich miejscach trzeba robić zdjęcia. Fotka. I idziemy dalej. Gdzieś tutaj na pewno już mam skręcić. Fajnie macie w tym Opolu Opolanie. Tu jest manekin i ja słyszałam, że to jest jedno z najbardziej popularnych miejsc. I tutaj podobno zawsze stały kolejki. Tak słyszałam, jak byłam w liceum i nadal stoi kolejka. Więc prawdopodobnie nie od czasów, kiedy byłam w liceum, ale wygląda na to, że dalej to miejsce jest popularne. Ja uważam, że jedyne słuszne naleśniki to są naleśniki mojej mamy z serkiem homogenizowanym i w ogóle serki homogenizowane są super, w Korei nie ma takich serków i to jest wielkie ubolewanie. Więc tak, ja mówiłam o tym manekinie. Manekin to podobno dość popularne miejsce, ale nie idziemy tam. Wygląda na to, że skręciłam całkiem dobrze. Idziemy pod galerię Opolanka, bo tam podobno znajduje się to nasze miejsce z hot dogami. Może krótki wstępik, bo jak dojdę, to już będzie za późno, żeby tam o tym mówić, ale to miejsce nie reklamuje się jako koreańskie miejsce z hot dogami. W żadnej nazwie nie ma nic koreańskiego, te hot dogi po prostu wyglądają bardzo podobnie do tych koreańskich, więc sprawdzimy, czy tak też smakują. I tam jest napisane po prostu, że corn dogi. Zawsze odwiedzaliśmy typowo koreańskie restauracje na tym kanale, będąc w Polsce, a dzisiaj wyjątkowo sobie tak sprawdzimy. Więc może będzie ciekawie. Całkiem fajne to Opole, ma taki klimat małego miasta, ale nie jest małe, więc podoba mi się to. Dobrze, wygląda na to, że to tu mieliśmy przyjść do galerii Opolanin. Teraz tylko znajdźmy jakieś wejście, tam są schodki, to wejdziemy. Te nasze koreańskie, niekoreańskie hot dogi miały się znajdować w jakiejś takiej budce, więc sprawdźmy, czy to to tam. Chyba nie. A może? Chyba nie. Nie, chyba tak. Lepiej by było, jakbym sobie po prostu wzięła okulary, to bym widziała, czy to tam, czy to nie tam. No ale przekonajmy się. Czy to tu? Tak, to tu. Będziemy sobie zamawiać. I to, co będziemy zamawiać, to będzie Mr. Panko. O to chyba o tego mi chodziło. I tak, no spróbujmy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Poproszę 4 razy Mr. Panko. Witajcie po przerwie, to ja, wasza korespondentka z Korei Południowej, przebywająca obecnie w ojczyźnie. Jesteśmy pod galerią Opolanin.
Wygląda na taką dość leciwą, ale nasze hot dogi, które zamawialiśmy, tak nie wyglądały i tak. Będę na nie czekała 16 minut i skoro już zamówiłam, zamówiłam aż 4, bo jeden jest dla mnie, a 3 będę wiozła za 2 godziny do Paczyny. Pierwsze, co musimy wypowiedzieć się co do ceny. Tutaj nastąpiło zaskoczenie, bo cena jest zdecydowanie wyższa niż ta w Korei i za takiego hot doga z samą parówką w Korei zapłaciłabym mniej więcej 5 zł. Tutaj kosztuje 12. A parówki w ogóle w Korei są takim towarem, za który trzeba dość sporo zapłacić, więc jestem bardzo zaskoczona. I te w hot dogach są zwykle nawet dość dobrej jakości. Chyba że kupujemy na stacji takiej, gdzie się zatrzymują samochody, tam nigdy nie kupujcie w Korei hot dogów, bo tam są okropne. Trzeba je kupować w takich sieciówkach hot dogowych. Tam są pyszne, już mi ślinka leci, jestem głodna, nie jadłam obiadu. No nic, jest 2 razy droższy, ponad 2 razy droższy niż w Korei, więc oczekuję, że będzie co najmniej ponad 2 razy lepszy. Zobaczymy. I skoro ja tu już jestem przy tej galerii Opolanin, to może sobie wejdę do łazienki, bo mi coś wpadło do oka. Nie musieliście tego wiedzieć, no ale już wiecie, musicie żyć z tą informacją. Już mi nic nie siedzi wokół. Mogę do Was rozmawiać z pełnym spokojem i skoro i tak muszę czekać na te hot dogi jeszcze jakieś 5 minut, to zobaczmy sobie, co robi w tym czasie najładniejsza osoba na kanale Pierogi z Kimchi, czyli nieskromnie mówiąc mój syn Sonu, bo jeszcze się nie widzieliście w nowym roku.
Nie. To tak. No, no, nie. Mokolo.
Patrzcie, tutaj jest jeszcze taki w płatkach kukurydzianych i taki w chińskim makaronie. Ale takich nie ma w Korei, dlatego jemy tylko ten panko. To ja zjem i przyjdę po te 3, dobra?
Dobrze, dobrze. Za 7 minut będę.
Dobrze. Ho, ho, ho.
Musimy sobie tutaj gdzieś klapnąć, ale tu jest wszędzie mokro. O nie. Może tam. Mamy tutaj w tym Opolu tragiczne warunki oświetleniowe. No ale taką godzinę sobie wybrałam. Zobaczcie, to jest mój hot dog. Pierwsza myśl jest dużo większa niż te w Korei, ale wygląda bardzo podobnie, bo jest cały takiej panierce. Wygląda na to, że ma dużo ciasta w środku. Wziąłam sobie sosy musztarda i ketchup, jedyne słuszne sosy do hot dogów, moim zdaniem. Oczywiście nie dyskryminuję Was, jeżeli lubicie inne sosy i spróbujmy. Ale fajny seruś. Tego jednego na miejscu wzięłam z serem, bo ten ser ma to do siebie, że na wynos jak się bierze, on już potem przestaje być płynny, już jest niedobry, więc polecam na miejscu z serem. Dużo tego sera bardzo. Możecie się domyśleć, jest bardzo dobre. O nie! Ketchup mi spadł na torbę. Dobrnęliśmy do parówki. Więc tak, serek był super, ale parówka jest taka, no taka nie najlepszej jakości. Chociaż to ta panierka i to ciasto jest takie dobre, że w sumie już nieważne jaka jest ta parówka. Teraz już mam same ciasto. Jak widzicie, no mieliśmy tu mały zwrot akcji, bo już nie mam hot doga, moje 3 hot dogi na wynos są w torbie. Tam przyszli jacyś panowie z piwem i troszkę wydygałam, schowałam tą kamerę i teraz idziemy sobie dalej tym Opolem. Mamy jeszcze 2 godziny do pociągu. Zaczęliśmy ten rok najgorszą wycieczką <laughs> chyba w historii tego kanału, żeby nam po prostu nie było żal wracać do Korei. Podsumowując, nie był zły ten hot dog, ten serek był naprawdę pyszny. Ta parówka taka sobie, ale w ogólnej ocenie powiedziałabym, że nawet spoko i był dużo większy niż ten koreański. Myślę, że on był jak taki mega koreański. Te, które mają mega rozmiar w Korei, kosztują zwykle 8 zł, więc dalej taniej niż w Polsce, gdzie parówki są tańsze, ale no cóż. No tak to już bywa, bardzo ciemno w tym Opolu, nie wiem, czy mnie w ogóle widzicie. Widzicie mnie w ogóle? Idziemy teraz na kawę i może nad jakąś Odrę, bo tam jest tak ładnie. Ciekawe, czy tam jest tak ładnie też, jak jest tak ciemno jak teraz. Boże, ciemno tu! Wygląda na to, że kawiarnia tutaj, do której mieliśmy się udać, jest zamknięta na 4 spusty, więc czas chyba wracać. Muszę wam powiedzieć, że ciemno było w tym Opolu i zimno, więc przyszłam do centrum handlowego i patrzcie. Koszulki z muminkami są na promce w Reserved. Ja tu już byłam taka zrezygnowana moim opolskim wyjazdem, ale przyciągnęła mnie ta koreańska tutaj flaga. I zobaczcie, jestem w drogerii Contigo. I tu jest cała masa koreańskich rzeczy. I tutaj część tych kosmetyków widzę pierwszy raz w życiu. Prawdopodobnie one są koreańskie, ale robione na rynek Część rzeczy tu jest koreańskich, które są w Korei normalnie. Tej fioletowej serii ja używałam długo, a teraz używam tej bardziej brzoskwiniowej, czyli kolagenowej, bo to już ten czas podobno. No ale tutaj też jest bardzo koreańska rzecz. Te wszystkie kosmetyki tutaj są oczywiście droższe niż w Korei, ale nie jakoś tak, nie wiem, wybitnie droższe. Jest też dużo rzeczy ślimakowych, które już chyba straciły swoją popularność w Korei, tak mi się wydaje, ale dalej nam się Korea kojarzy ze ślimakiem pewnie. I tutaj jest też Skin Food. To jest marka, która była popularna w Korei, potem zniknęła, w ogóle zamknęli wszystkie sklepy i teraz znowu jest w Korei, wchodzi. Poza Koreą też ją, jak widać, można kupić. I to jest na pewno koreańska marka. Ja bardzo lubię. Mój mąż, jak się dowiedział, że tą markę zamykać będą, to wykupił wszystkie chyba peelingi, jakie były. Dziwnie się ogląda te koreańskie literki, będąc w Polsce. To bardzo ładnie wygląda. Czy to jest koreańskie? Niby tak. Ale też nie widziałam tego nigdy tam. Jeszcze jest Holika Holika. To też jest marka, którą w Korei można znaleźć. No może nie tak, nie ma tak wielu sklepów, ale ma. Tu jest więcej Korei, są maseczki. Maseczki to jest coś, co zawsze w Polsce kosztuje wielokrotnie więcej niż w Korei. Te maseczki tutaj można dostać w Korei za około 2-3 zł. Tutaj kosztują 8, no ale... Missha to jest jedna z bardziej znanych koreańskich takich marek z kosmetykami. Takich, wiecie, takich niewysokopółkowych, takich raczej średnio niskopółkowych, ale no jest wszędzie Misia na prawie każdej stacji metra, więc ciekawe, że tutaj też jest. I my to czytamy Misza, a w Korei to się czyta Misia. <laughs> Misia A, Misia B. Misia Asia Konfa C. Przepraszam, musiałam. Dobrze, miałam lekką załamkę po tych hot dogach, bo panowie dresowie popsuli mi trochę szyki. <laughs> No nieważne, nie mówmy o tym. I już mi się nie chciało nic nagrywać, bo tam było tak ciemno, nie było żadnej kawy i w ogóle, ale znalazłam tą oto galerię handlową. I była tam ta drogeria Contigo, której nie ma nigdzie u nas na Śląsku, przynajmniej tak mi się wydaje, że nie ma jej nigdzie w Katowicach nawet chyba, ani w Gliwicach. W Gliwicach na pewno nie ma i bardzo fajnie tam jest, jeżeli szukacie koreańskich kosmetyków, to polecam, bo ceny nie były najgorsze, wybór był duży. Na pewno było kilka takich marek, które na 100% znajdziecie też w Korei. Było też kilka takich marek, które są robione raczej na eksport i to jest takie częste właśnie, jeżeli chodzi o koreańskie kosmetyki w różnych polskich drogeriach, że bardzo dużo jest marek, które właśnie są robione na eksport. I zaczął padać deszcz. Pewnie myśleliście, że wyciągnę moją parasolkę Kiwi, ale została w Korei, niedługo zjednoczymy się ponownie i w ogóle to już jest chyba, to wydaje mi się, że już jest grubo ponad połowa tego vlogusia, a mi się dopiero przypomniało, że ja chciałam was tutaj prosić o jedną bardzo ważną rzecz.
Czemu w Polsce ludzie nie noszą parasolek? Bo to się z nimi dzieje. Jak żyć? No tak, co ja mówiłam? <laughs> Aha, że chciałam was prosić o jedną ważną rzecz. Tak poważnie to zabrzmiało, ale nie jest to nic ważnego z takiego globalnego punktu widzenia, tylko to jest coś ważnego z punktu widzenia kogoś, kto prowadzi ten kanał, więc proszę was o to, żebyście pod tym odcinkiem zadawali w komentarzach pytania do Q&A. Oczywiście fajnie by było, gdyby tematycznie te pytania były związane w jakimś stopniu z moim pobytem w Polsce, ale jeżeli nie będą, to się nic nie stanie. Jak zawsze tradycyjnie już ja tam sobie wybiorę. Wszystkie w miarę obiecujące kawiarnie znajdują się w zdecydowanie zbyt dużej odległości ode mnie, biorąc pod uwagę, że zaczęło padać, temperatura zaczyna spadać, ale nadal nie jest tak zimno, żeby nałożyć czapkę. <laughs> Nałożyłabym. Naprawdę. Nie, żebym miała ją ze sobą, bo nie mam, ale no nie jest tak zimno. I jeżeli w tym odcinku zaliczyliśmy już hot dogi, zaliczyliśmy też koreańską drogerię, znaczy polską drogerię, w której było bardzo dużo koreańskich rzeczy. Mam też koszulkę z muminkami, o której myśl cały czas poprawia mi humor. Wracam do domu. Więc jakby mnie już nie było w tym vlogusiu, to pa pa! Uwaga, aktualizacja. <laughs> Pod manekinem już nie ma kolejki, ale w środku dalej tłok. Patrzcie, jaki elegancki mają w tym Opolu dworzec. I tym optymistycznym akcentem kończymy ten odcinek. Pa, pa! Klimacik tu taki, że tylko czekać na pociąg do Hogwartu.